Siemano widzowie, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj wam pokażę, jak zarobić kupę kasy na Minestarze, Box PvP oczywiście. No i co, zapraszam was do oglądania i przy okazji wam troszeczkę opowiem o evencie walentynkowym, jaki już trwa od jakiegoś czasu na serwerze. Dobra, no to co, widzimy się już w pierwszej osobie. Dobra widzowie, jak wejdziecie już na Minestar Box PvP, tutaj możecie od razu zobaczyć przed sobą event walentynkowy. Zaczniemy od tego, bo naprawdę dzięki temu na sam start teraz polecam wam wbić, można naprawdę się bardzo mocno dorobić. Tutaj macie różne informacje o evencie, tutaj macie mały upominek, który kosztuje 80 takich strzał, ale to zaraz wam pokażę, a ten kosztuje 1000, ale tutaj oczywiście macie lepsze itemki. Tutaj tak. Wytwarzanie przedmiotów, możecie sobie właśnie wytworzyć ten duży upominek, mały upominek, a także łuk Kupidyna, który służy do zbierania strzał, ale nie trzeba go wytwarzać, można oczywiście zbierać zwykłą rączką, zaraz wam to pokażę. Tutaj macie różne osiągnięcia i za nie sobie odbieracie też strzały, więc mega fajnie. Tutaj jakieś tam informacje i co, dobra, lecimy, zaraz wam tutaj pokażę, zjem sobie tylko. To tak, tutaj jak sobie pójdziecie w prawą stronę, także jak i lewą, macie takie właśnie, widzicie, generatory, nie? No i je można kopać oczywiście łapką. No tutaj już kolega mnie bije. Ale można je kopać ogólnie łapką i z nich właśnie wam wypadają te strzały. Nie zawsze, ale co ileś tam bloków wypadną. O, na przykład tam widzicie taki cel? W nie właśnie się strzela tym łukiem Kupidyna i za nie dostajecie strzały. Właśnie dostałem strzałę, widzicie? Co jakiś czas trwa event walentynkowy. Tak. Tutaj teraz wam pokażę, jak pójdziecie cały czas sobie prosto, to jest tutaj także posiadana strefa śmierci. Ona aktywuje się o godzinach od 18 do 21 i wchodząc na nią oczywiście możecie umrzeć, ale polecam wam tak czy siak na nią wchodzić, ponieważ respią się tam generatory tego właśnie, tych grzybków do kopania, a także respią się właśnie takie do strzelania, widzicie? Nawet stąd chyba można je zestrzelić i po prostu bardzo łatwo się tam zarabia. Na mapie są też takie różne teleporty, na przykład jak ten. Patrzcie, wejdziemy sobie w niego i was na przykład teleportuje gdzieś, nie? Bo mapa ogólnie jest bardzo duża, eventowa. No i tutaj o tyle dobrze, że nie tracicie itemów oczywiście, tak? I tutaj macie na przykład kolejny teleport. O, i jeszcze wspomnę o bossach. Tutaj macie Kinomaniak. Boss pojawia się codziennie o 17:30, a 19:45, a w weekendy również o 13:00. I tam na początku też się respi jeszcze jeden. O, widzicie tutaj te generatory grzybków. Naprawdę, musicie sobie obczaić mapę. Dzięki temu naprawdę można sporo kasy zarobić. I co ja wam polecam?
Zbierać sobie te strzały na początku. Ja już wam pokażę tutaj, jak to wygląda u mnie, bo ja już tam sobie troszeczkę pozbierałem. Zbieracie sobie te generatory, one się wam tutaj respią. Jeżeli was ktoś zabije, no to trudno, tam itemów i tak się nie traci, więc wiecie. Kopiecie sobie. Dobra, widzimy się na spawnie, jak już wejdę i wam pokażę, o co chodzi. Dobra widzowie, jak już widzicie, mam tutaj troszeczkę tych strzał. To nie jest chyba wystarczająca ilość, ale myślę, że jak uzbieracie 6 staków, powinno wam wystarczyć. I po prostu patrzcie, teraz sobie wchodzicie rynek open. Rynek open. O, tutaj mi się klipek mi z klikiem zrobił. I tak, jak już sobie wejdziecie na rynek, co nie, to polecam też strzały po prostu sprzedawać. Zobaczcie, tutaj sobie wejdźcie na wszystko, zróbcie sobie najmniejsza kwota i patrzcie, jedna strzała chodzi po 15 dolków. No i ogólnie tam plus minus chodzi o to, żeby zebrać na łopatę 14. Łopata 14 kosztuje, jest naprawdę bardzo tania tak naprawdę. Już wam tutaj pokazuję, ile ona kosztuje. No widzicie, tutaj jakieś dziewiątki. Stack strzał chodzi chyba 1300, coś takiego, nie? No i łopata 23 tysiące, nie? Więc troszeczkę, albo nie wiem, na przykład pozbieracie sobie na duży upominek, to jest naprawdę, szybko da się zebrać. Jeden duży upominek, sprzedajcie sobie go i kupcie tą łopatę. Ja już taką ową łopatę posiadam tutaj w Ender Chestie. Łopata 14 Atuma. Jak już na nią pozbieracie, to wam teraz coś pokażę. Dobra widzowie, więc potem sobie już, nie wiem, zróbcie sobie powiedzmy itemy na czwórki. Chyba od czwórek już można wchodzić na strefę i sobie wchodzicie Królestwo Metina. To jest taka strefa bez elytr oczywiście. I tutaj macie różne rzeczy do kopania. Polecam wam też dołączyć, jeżeli macie taką okazję. Polecam wam dołączyć do klanu, gdzie macie perk dropu i polecam też inwestować w perk dropu, jeżeli chodzi o odłamki. I sobie kopiecie taką łopatką. Ja wam tutaj zaraz pokażę, ile to leci. No to jest słabszy piasek, ale tutaj zaraz się nam zrespi, zobaczcie. Za 51 sekund bodajże zrespi się nam taki czerwony i z niego leci już naprawdę ogromna ilość tych pieniążków. Dobra, to widzimy się za chwilkę, jak już pokopię. Pokopię sobie 15 minut i zobaczymy, ile będę mieć kasy na plus. Dobra, widzimy już się po tym, jak nakopię. Dobra, widzowie, ja już sobie tutaj kopię piaseczek elegancko. No i co? Kaska leci, więc widzimy się za jakieś 10 minut, jak już dokopię całą resztę. Dobra, widzowie, ja już tutaj pokopałem dosłownie z 10 minut, 5. Ja kopałem 15, bo niestety coś tutaj musiałem zrobić. Pokopałem około 7 minut. No i co, nakopałem 6 i trochę, więc 6 koła i troszeczkę. Więc no mi się wydaje, że mega to jest opłacalne. W szczególności, że jakbym pokopał powiedzmy godzinkę, no to naprawdę bym już mógł sobie kupić naprawdę spoko itemy i zdominować Minestara. No powiedz, nawet jakbym kopał chyba godzinkę, to by mnie było stać na to, co ja mam teraz, tak szczerze.
Więc mega polecam ten sposób. I teraz jeszcze mam dla was coś tutaj, taki mini konkursik dla jakichś nowych graczy, którzy by chcieli dołączyć, żeby im troszeczkę ułatwić. To już się widzimy na spawnie. Dobra widzowie, tutaj taki skromny konkursik dla jakiejś nowej osóbki, tak jak mówię. Taki mieczyk dziesiątka, tutaj taki secik dziewiątka pokorny i tutaj łopata z kilofem. I oczywiście jakieś tam strzały, żeście mogli sobie zakupić ten łuk Kupidyna i naprawdę już spoko sobie pozarabiać. Dobra, no to co? Oczywiście wymagania to sub, like i komentarz z nickiem. Losowanie w następnym filmie i co? No już to chyba na tyle. Mam nadzieję, że wam pomogłem i mam nadzieję, że zdominujecie Minestara. Dobra, siemano.